Siemanko wszystkim, witajcie bardzo serdecznie, 18:45, a więc gierka LEGO wchodzi na rejon. Zostawcie łapeczkę, będzie mi bardzo miło, no i chciałbym podziękować nowemu sponsorowi, którym jest oczywiście, już wam mówię, kto to taki, Salomon Akademia. Bardzo dziękuję, piąteczka dla ciebie, a ja sobie tutaj gramy, na rejon wchodzimy, quesciki robimy jak zwykle na początek. Daily login, co dostaniemy? Ok, super. Oczywiście jak ktoś chce być sponsorem od 2 zł, zapraszam serdecznie. A i bardzo ważna rzecz, oglądacie Twitcha czasem, macie Twitcha? Jak tak, to wbijajcie link w opisie do mojego Twitcha, tam będą streamy, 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 streamy. Także serdecznie was tam zapraszam, bo będę tam właśnie streamował i tam będą gierki. Macie link w opisie, OK brot na Twitchu się nazywam. Także followujcie mnie, bo tam strumyczki będą. I lecimy teraz z gierką. A jak kupujecie jakieś rzeczy, zabawki, gry, to możecie skorzystać z mojego linku, ja się nie obrażę, a będzie spoko, dobra. A coś tu mnie... O, teraz słychać tą walkę. Dobra, ten team... Za 800? O ty gagatku, dobra. To przedłuży jego agonię, ale teraz dobra. To ja muszę tego healera tutaj bić. Nie ma, że boli. Ej, czemu? O, z dźwiękiem problemy, słuchajcie. Hiker musi tutaj paść, bo on za dużo nam narobi problemów potem. No, słuchajcie, i tyle. Dobra. Ja teraz Hiker nas uleczy. Ile ty leczysz, chłop? Tylko 500, widzicie, a oni 800. Więc nieźle. Dużo lepiej. O, proszę bardzo, ultimate. Wow, za 1000, idealnie. Słuchajcie, ten kurczak to jest potęga teraz. Dobra, jeszcze tutaj mocarny kop. Wygraliśmy tą arenkę, jest dobrze. Jak tam? Wzrósł mi ranking, czy nie bardzo? Chyba nie. Dobra, co tam w ogóle w gildii mojej słychać? Jest ktoś nowy? Patrzcie, no już tu jest gęściej. Trochę ludzi tu jest. Dobra, zadanko wykonane. Lecę. Waiting for the server to respond. Ok, coś, jakieś lagi gdzieś tam, ale 26 poziom. Ok.
Nieźle, to mnie się podoba. To idziemy do tego sklepu, bo mamy te paczuszki, kaczuszki do kupienia, nie? Dobra, cyk. Okej, patrzcie, odblokujemy nową postać. Pana Demolition Guy'a. Super, to mi się podoba. Na propsie zawsze. Plus i... Okej, dwie nowe postacie sobie tu odblokujemy. Okej, czekajcie. Coś się tu dziwnego podziało, słuchajcie, ale musiałem, już wracam. Okej, kupię itemy, bo potrzebujemy. Mashupy, mam 1000, więc mogę coś wybrać. Zane, patrzcie, niedługo Zane'a odblokuję, ale jazda. Event Store, tu mamy w evencie, jeszcze mogę parę rzeczy kupić, no to piratkę, nie? Skoro ją korzystam. Czekajcie, a ile to potrwa ten event? A nie jest pokazane, ale coś jeszcze mogę wykupić. Kurczaka już kupiłem. Tier 2 Ability. Kupmy to, słuchajcie, może się to przydać. Czemu nie? Troszkę mam tych drinków. Kupimy tu może jeszcze kogoś? Za 32, a odblokujmy sobie te postacie. Jemy. Z gildii. Mogę coś z gildii kupić? No nie bardzo. Chyba mało używacie moich tych. O, patrzcie, teraz będę mógł zbudować tego. Demolition Guy. Słuchajcie, nawet 3 postacie mogę odblokować. Rewelacja, nie? Tego żołnierza również. I Darwina. No to odblokujmy, skoro można. Czemu nie? Słuchajcie, już mi się mój zespół powiększa. Dajmy mu level, co? Tylko tak, o, proszę bardzo. Tyle, żeby potem questa tylko zrobić tutaj. Tu jakieś paczki są też do zebrania. Complete mission, achievementy, proszę bardzo. I niedługo też tego maga odblokuję. O jego bardzo, on jest jakiś chyba mocny, bo długo go trzeba odblokowywać. Dobra, tu są challenge. Ej, ja bym to mógł zrobić, ale zamiast challenge ja się skoncentruję na razie na postaciach naszych. Tu mogę to ulepszyć, pasywkę. Tu jakieś buffy ma na sobie. Mogę go ulepszyć w sumie, to ja to zrobię. Tutaj 34, 34, tu potrzebuję tych materiałów. A tu tego. Ok, to jeszcze będę mógł ulepszyć, więc na razie zostawiam. Kaktusica. Bierzemy ją i zbieramy tutaj gear. Tylko czekajcie, popatrzmy pierwsze, co ja potrzebuję. Dwie sztuki, jedną sztukę broni. Ok, mówisz masz, jak to się mówi.
Dobra, teraz tak. Potrzebujemy tutaj dwie sztuki broni. To nie wiem, czy mi się to uda. Jedna sztuka. Widzicie, dużo energii potracę. Okej, dwie sztuki broni mam, tak? I teraz te 6 aż tych. Ale to nie wylutuję, jak widzicie. No cholercia, no. Proszę panią. Tutaj te jedzonko. Tu też jest ciężko wylutować. No nic, to nie będę jej tak... Tu nie mogę. Tu hero level 31. Dziwne rzeczy. Okej, tu jest za 7. Dobra, i co? Mogę to stworzyć, czy nie mogę teraz? Czekajcie, bo się tu gubię. Tu nie mogę. To nie mogę. Tu. Nie mogę. Mogę. Coś gra laguje po prostu, no. Aha, żeby zrobić to mięso, potrzebujemy jeszcze tego. Ale zepsułem. Zlutowałem za maksa. I teraz nie wiem, czy ja to zrobiłem dobrze, czy nie. Okej, chyba zrobiłem, <laughs> bo tu widzę, że dostałem. Okej. Tu nie mogę. Tutaj brakuje chyba tych szynek, nie? No właśnie, musiałbym walczyć. Więc pana hot doga teraz ulepszymy. Nie, bo ja hot dogiem nie walczę. Tego hikera bym tutaj zrobił, nie? Na pewno level. No to podniesiemy. Piratce też damy level. Ale tu pieniędzy to kosztuje. Matko święta. Dobra, tu trzeba tą deskorolkę. Błagam, dajcie mi ją. Ej no. Ale lipa. Teraz dopiero się udało. Chciałbym go ulepszyć, no i tylko o to chodzi. No tu też nawet nie jest to gwarantowane, jak widzicie.
Ile to kosztuje? Ile ja tam tego w ogóle potrzebuję? No to jest 3 aż. Ojeju. Raz. Dwa. Nie, bo to nie ryba. To nie lornetka. Dobra, kupmy jeszcze sobie energii. No dawać mi lornetkę. Jeszcze brakuje. Jezus Maria. Dobra, teraz. Wiecie co, ja mu ulepszę może ten. To. Ten leczenie. Tutaj trzeba broń. Dostałeś. Tak, pięknie. Tutaj co potrzebujesz? Znowu deskorolka. Dobra. Co, styknie czy nie styknie? A nie deskorolka, potrzebuję tu te pistolety. Dobra. Gear up. Na czwórkę. Więcej ataku, więcej życia. Okej, zawsze to spoko. Teraz ten hiker przynajmniej będzie więcej leczył, nie? Ja bym tą princessę też ogarnął. Albo... O, patrzcie, ten tu dużo dostanie. Więc ja bym go może wymienił za pirata. Tej ryby bym... Rybcie, pypcie, no już nie zrobię tego. Level mu dajmy. On jest taki no prawie, prawie przy piracie. Tylko ja nie chcę pirata ulepszać. Bo ja chciałem kostiumowymi gościami grać. Jakby nie było. Dobra, na razie to zostawmy jak jest. Mamy trochę questów do oddania. Complete challenge. Teraz możemy iść na challenge. Spróbujmy wygrać ten poziom. Ale zmieńcie mi postacie. Czemu tu tymi gramy? Dobra. Hiker powinien teraz więcej leczyć. Zobaczymy, bo Girapa dostał ulepszenie do tej zdolności swojej. Powinno być dobrze. Dobra, Mak w pierwszej kolejności, nie? Co za gość. A i oni są szybsi ode mnie. Ja powinienem to wygrać. Okej, Taunta dostał, no co za gość.
Okej, patrzcie, 300 zadaje obrażeń, jest spoko. Dobra, maga, słuchajcie, lecimy na maga. Ona też już więcej obrażeń zadaje. Dla mnie bomba. 1500, ale poszło. Na razie się nie leczymy, bo to nie zadali nam jeszcze tak dużo obrażeń, żeby się leczyć. Dobra, cyk. Ten dał tarczę. No, przejdziemy to elegancko. Co on tu się tak złożył? A, nie będę tego, tylko to mogę od razu. Pięknie, przeszliśmy to. Tier 3. Teraz 1000 tych. Tylko ja monet potrzebuję, słuchajcie. Kasiora, tu jest za 30, to już nie. Ale to mogę zlutować. I jest ok. Robimy Gear Challenge. Ok, mam to, to, to. Level 10. Recommended level 1, Gear 1. Support. Nie, no to chyba nie będzie dobry pomysł. Trening to... Mogę trening zagrać niby. Teraz już. Czemu mi zmienia te postacie? Zagrajmy ten trening. Nie wiem, czy za to nic chyba nie dostajemy, tak mi się wydaje. Ale powinniśmy to przejść. Tego senseja trzeba by było tu pyknąć. Mi się wydaje. W pierwszej kolejności. Dobra, dajemy tego. Co on się tak wyleczył? No, widzicie, taunta od razu dał, więc trzeba uważać na to, co mi tu za powiadomienia przychodzą. Okej, no i załatw. Nie no, ten trening będzie prosty. Akurat. Spodziewałem się trudniejszej przeprawy. Ale już tak mamy mocne postacie w sumie mam. No. Co to za jakieś uniki? Dobra, robimy ulti. I papa. O, 2 razy 700, dużo obrażeń. Dobra. I widzicie, trening też przeszliśmy. Tylko że nic z tego nie dostajemy. To jest 50. Łopanie. Gdzie to tak?
50. Teraz te eventy jeszcze mam tu. Tych eventów jest bardzo dużo. 20, 35 tu trzeba, to nie bardzo. Tu sobie zlutujemy. Subcio, troszkę kasiory wpadło. Explorers. Level 5. Ej, zagrajmy w to. Bo tu jakichś nowych ludzi możemy. Nie ulepszam co prawda tych postaci, no ale to chociaż tyle. Na razie się chcę skoncentrować na jednym tylko, bo ulepszać wszystkich naraz to potem jest problem, no. Dobra, powinniśmy to bez problemu pyknąć. No właśnie. Gites. Nie no, słuchajcie, no to akurat idzie bardzo szybko, bo... Okej, <laughs> i tą postać mogę lutować teraz. Tu już jest 10, no ale to też przejdziemy. Bardzo dużo postaci dzięki temu możemy dostać. Pozdrawiam oczywiście mojego sponsora nowego, Salon Akademia, bardzo dziękuję. Dobra, lecimy. Lecimy z tym tematem. Wow, ale ich tu poskładaliśmy. Tu jest więcej figurek, no ale co z tego, jak one są... Nie! Dobra, słuchajcie, wracamy. No niestety gra mi się wyłączyła. Achievement. Komputer mi się wyłączył. To jest niestety problem tego wszystkiego. Patrzcie, niedługo ten Mac będzie zrobiony. Daily questy. Hard mission musimy tutaj ogarnąć. Ok, pan hot dog. Zlutujemy to, nie? Na maksa. Ile dostanę tego? 4 sztuki. Zawsze to sporo i tego też Hikera. Chciałbym zlutować na maksa. No, żeby go potem ulepszyć. Dobra, zostało mi coś energii? Nie bardzo. Piptown. Piptown to na razie nie będę robił. Potrzebuję zrobić harda. Tutaj dwójka. Jakiegoś hard mission zrobić. No tu jest niby tylko... Okej, mogę za 100? No dobra. No muszę to zrobić.
Dobra, proszę bardzo. Ogarnięte, cyk, cyk, cyk. Co to ma być? Ja się pytam. Tu mamy brick separatora użyć. No to może tu użyjemy. Co jest? Czemu nie mogę brick separatora użyć? Go. Czy to tu gdzieś? Tutaj użyjemy. Deskorolka, to właśnie, to jest to, co potrzebowałem w innej postaci. Dobra, pirat tutaj znowu będzie piracił. Setów nie będę, patrzcie, niedługo znowu 26 poziom. Dobra, idziemy do tych eventów. Nie będę go robił, tylko po prostu... Okej, tu nie mogę nic. Tu jest latarnia. Też nie mogę jej użyć. Spy tracking. Dobra. To nic, ja tylko, skoro mam tyle energii, to pozwolę sobie tych bohaterów tutaj ogarnąć. Ewentualnie. No tu zrobiłem max gear up. Tu jest max. Tej pani by trzeba było coś ogarnąć. Okej, możemy wylutować to. Też widzicie, jakie to jest ciężkie w ogóle coś znaleźć tutaj. Jeden pistolet jest niby. Potrzebujemy jeszcze jeden. Niech nam się poszczęści chociaż raz. No. No w końcu. No i teraz te lornetki. Play more missions in the glyph 3H6. 3H4, przepraszam, 3H4. Udajmy się tam. 3H4 to jest chyba to, tak? 3H1, 3H2, 3H3. Aha, tu musimy iść. Dobra, to rozegrajmy tę misję. Kto nam broni? Nie, czekajcie, kogo ja tu powinienem mieć? Brakuje nam. Czemu nie mogę panią kaktus tutaj zagrać? Ale lipa. Szkoda trochę. No nic. Jak nie da się, to się nie da. Patrzcie, Kaja spotkaliśmy. O kurde, Kaju. Kaju, <laughs> Trzech Kaj. Co to ma być? Ja się pytam. No nie. Panie, panie Lloydzie. O ty dziadu. No. On wszystkiego unika.
No. Za ile się wyleczymy? 706. No, tu mam po ptokach. Patrzcie, on wszystkiego unika. Jak to tak? No. No. Dobra, już po nim, na szczęście. Ale się zdenerwowałem, bo to, słuchajcie, nie będę miał teraz tego. No, no i super, no. Będę to musiał jeszcze raz zagrać. No przecież bez żartów, że to coś takiego zrobili. Ten Lloyd tu nas ładnie pojechał. Tu jest jeszcze jeden. No nie. Ja się tak nie bawię, Lloyd. Trzeba cię od razu rozpłatać. Dobra, koleś. Koniec tego. Tej zabawy. Nie ma takiego bicia. A tak to sobie możesz leczyć. Dobra, jeszcze raz to muszę zagrać, no. Dobrze. Dobrze, panie Bobrze. Kurde, bo będzie srebrny pucharek, a nie będzie tego. Okej, 10 sztabek. Aha, bo już chyba wypożyczyliśmy tego. No, to jest 3, 4, tylko 24 poziom. O matko kochana. To będzie ciężkie. To ja tak nie znajdę tamtej pani tego. Jak ja to mam przejść? No muszę rozwijać inne postacie, no. No tej tu nie znajdę tego. Tu jest blokada na 31. Tu są te. Tu musiałbym to... I tak nie mogę jej użyć, więc musiałbym jakąś piratkę tu ogarnąć i lutować ją. Dobra, nic, moi drodzy. Będzie trzeba myśleć. Do zobaczenia, trzymajcie się.